Czy snus to legalny sposób na odurzanie się? Czy to coś groźnego? Czy może tylko nowa moda wśród młodych, ale też wśród kandydatów na prezydenta Polski?
To wszystko robimy. Budujemy specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej formy zdrowotnej. Specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy
Czy to narkotyk, a może zamiennik papierosów? Dziś wyjaśnię Ci dokładnie, czym są snusy, po co się je bierze i czym się różnią od klasycznych używek czy narkotyków. Po tym jak kandydat na prezydenta Polski na ostatniej debacie sobie coś wciągnął, internet zapłonął i powstało mnóstwo pytań dotyczących tego, co to było. Ostatecznie okazuje się, że to są snusy, więc zacznijmy sobie po kolei, co to jest. Oczywiście bazując na faktach. To jest ogólnie taka niewielka saszetka, ten snus oczywiście, zawierająca nikotynę, która wkładana jest pod górną wargę. Nikotyna wchłania się przez śluzówkę i trafia bezpośrednio do krwiobiegu. Nie trzeba palić, nie trzeba żuć, nie trzeba niczego ciągać. To bezdymna forma używania nikotyny, która działa szybko, dyskretnie i mocno. W odróżnieniu od papierosów snus nie generuje dymu ani zapachu, nie wymaga zapalniczki ani wychodzenia na zewnątrz. Można tak naprawdę go stosować, jak widać, na debacie prezydenckiej, ale też w szkole, w pracy czy w domu, praktycznie wszędzie. W Polsce w ogóle snus nie jest oficjalnie dopuszczony do sprzedaży jako produkt tytoniowy, ale bez problemu można go kupić przez internet. Istnieją też oczywiście produkty nikotynowe, które technicznie nie zawierają tytonu, tylko syntetyczną nikotynę. I to one najczęściej właśnie są sprzedawane legalnie, mimo że działają po prostu bardzo podobnie. Każda saszetka snusa zawiera od kilku do nawet kilkudziesięciu miligramów nikotyny, czyli tyle, ile kilka papierosów. Co więcej, snusy mają różne smaki. Oczywiście mogą być miętowe, owocowe, pewnie cytrusowe, mentolowe. I teraz dzięki temu są po prostu bardziej atrakcyjne dla osób, które nigdy wcześniej szczególnie nie paliły i nie tolerują po prostu tego typowego zapachu tytoniu, papierosów. Ale teraz powstaje kluczowe pytanie, po co się je bierze? Po pierwsze oczywiście chodzi o efekt. Nikotyna to substancja, tak kochani, psychoaktywna i po prostu działa na mózg. Przy użyciu albo po użyciu tak naprawdę snusa wiele osób odczuwa pobudzenie, poprawę koncentracji, uczucie lekkości, a czasem nawet lekkie zawroty głowy. To jest tak zwany efekt takiego nikotynowego kopa, takiego samego jak po pierwszym papierosie. I u niektórych to daje poczucie skupienia, u innych redukuje stres lub napięcie. I teraz nikotyna wpływa na układ nagrody w mózgu i zwiększa oczywiście tym samym poziom dopaminy, co daje chwilowe poczucie takiej przyjemności. Po drugie, to co jest istotne, snus działa szybko. Efekty pojawiają się w ciągu kilku minut, ponieważ nikotyna wchłania się bezpośrednio do krwi przez błony śluzowe. Nie trzeba czekać, nie trzeba, nie wiem, spalać całego papierosa, wystarczy kilka minut i mózg dostaje swoją dawkę. I jeszcze po trzecie, myślę, że warto podkreślić, że snus jest wygodny i całkiem dyskretny. Można go używać w różnych miejscach, gdzie nie wolno palić, nie ma zapachu, nie ma dymu, nie ma śladów tak naprawdę, więc dla wielu osób to jest sposób na takie legalne, społeczne zaakceptowanie korzystania właśnie z substancji psychoaktywnych bez wzbudzania podejrzeń. W internecie też padło sporo pytań, czy w ogóle snus to jest narkotyk. Odpowiedź oficjalnie brzmi nie. No bo formalnie snus nie jest uznawany za narkotyk, nie znajduje się na liście substancji zakazanych, nie jest klasyfikowany jak na przykład marihuana, czy kokaina, czy amfetamina. No ale znowu to jest perspektywa prawna, no bo z perspektywy biologicznej jest troszeczkę inaczej, bo tutaj jednak ten snus działa na mózg i nikotyna pobudza receptory nikotynowe w ośrodkowym układzie nerwowym i wpływa między innymi na nastrój, na koncentrację, na odczuwanie stresu i uzależnia zarówno fizycznie, jak i psychicznie, no bo umówmy się, powoduje pewną też tolerancję, czyli z czasem potrzebna jest coraz większa dawka. I objawy odstawienne, czyli rozdrażnienie, czyli nerwowość, brak koncentracji, a nawet problemy ze snem się pojawiają. Tak jak w przypadku zresztą narkotyków. Dlatego podkreślam, że akurat w tym sensie takim mechanizm działania snusa jest bardzo podobny do tych narkotyków. Mózg dostaje substancję, która stymuluje układ nagrody i osoba, która tego używa, czuje się po prostu lepiej, ale na chwilę. I potem efekt po prostu znika i wraca potrzeba kolejnej dawki. Myślę też, że skoro nagrywam o tym film, no to warto też powiedzieć, jakie są efekty zdrowotne, jeżeli chodzi o korzystanie z tego typu produktu. No bo tak, z jednej strony snusy zwiększają ryzyko nadciśnienia, zaburzeń rytmu serca, między innymi uszkodzeń błon śluzowych w jamie ustnej i stanów zapalnych dziąseł i przyzębia. I w sumie jeszcze mogę dodać, że przy długotrwałym stosowaniu pojawiają się pewne potencjalne zmiany przednowotworowe, więc to nie jest taki kolorowy produkt, który po prostu nie ma żadnych skutków ubocznych. Pamiętajcie też, że będzie wpływał na układ hormonalny, a jeżeli chodzi o w ogóle zwiększenie stresu oksydacyjnego i zaburzenia regulacji apetytu i snu. To wszystko sprawia, że ten snus No nie jest neutralny, nie jest też lepszy czy gorszy tak naprawdę od palenia, jest po prostu inny. Jest, bym powiedział, taki cichy, niewidoczny, ale wciąż aktywnie działający na mózg. Więc jeżeli ktoś z tego korzysta albo chce z tego korzystać, to warto zadać sobie pytanie po prostu po co albo dlaczego to robisz, co chcesz w ten sposób osiągnąć. Moim zdaniem, z mojej perspektywy są 1000 razy lepsze sposoby na radzenie sobie przede wszystkim ze stresem i poczucie się po prostu lepiej, ale o tym nagrywałem i będę nagrywał kolejne filmy. Dajcie mi znać, czy wy z tego kiedykolwiek korzystaliście, czy korzystacie. Jestem ciekawy, ile osób rzeczywiście realnie z tego korzysta, bo powiem szczerze, że ja w ostatnim czasie nie słyszałem, żeby ktoś z tego korzystał, no ale debata pokazała mi, że nadal ludzie z tego korzystają. Jestem ciekawy statystycznie, jak to się układa. Przypomnę też tylko osoby, które chcą zadbać o siebie, o swoje ciało, o samopoczucie, sylwetkę. Pamiętajcie, że przepisy, ćwiczenia i ogólnie wyzwania znajdziecie w linku pod tym filmem. Możecie sobie kliknąć i sprawdzić tak po prostu. A osoby, które chcą ze mną, z nami tak naprawdę współpracować przy moim programie Metoda Szemraja, gdzie od podstaw przygotujemy dla Ciebie dietę i ćwiczenia i poprowadzimy Cię krok po kroku przez cały proces właśnie między innymi odchudzania i tej Twojej przemiany. Pamiętaj też, że przy okazji pracujemy nad nawykami i zarządzaniem stresem, dlatego że połączenie tych wszystkich aspektów jest kluczowe dla długoterminowych rezultatów bez efektu jojo. Link do mojej metody Szemraja również jest w opisie pod tym filmem. Serdecznie zapraszam. W razie pytań pisz w komentarzach lub na kontakt@strefaprzemian.pl. Bardzo chętnie pomogę. Tyle na dziś ode mnie. Trochę inny film niż do tej pory. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzięki za oglądanie go do końca i widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.
To wszystko robimy. Budujemy specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej formy zdrowotnej. Specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy